Witamy na pokładzie Kolei Dolnośląskich. Zapewniamy milionom pasażerów bezpieczny i szybki transport do niemal dwustu siedemdziesięciu przystanków i stacji kolejowych. Z nami pojedziesz nawet sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, bez mandatu. Dziękujemy za zaufanie. Życzymy przyjemnej podróży.
Salon optyczny Vision Optyk w Bolesławcu oferuje Państwu najnowsze kolekcje opraw okularowych renomowanych producentów. Soczewki okularowe produkowane w najnowszych technologiach oraz bezpłatne badania wzroku u dyplomowanych optometrystów. Nasz wykwalifikowany personel pomoże Państwu przejść cały proces od badania do odbioru gotowych okularów. Dodatkowo mamy dla Was przygotowane promocje na dowolne okulary korekcyjne, okulary progresywne, a także drugą parę okularów. Do lepszego zobaczenia w Vision Optyk, Bolesławiec, ulica Prusa dwadzieścia cztery przez dwadzieścia pięć, obok zegara, telefon pięćset trzydzieści cztery osiemset dwadzieścia cztery sześćset pięćdziesiąt jeden. Okulary korekcyjne to wyrób medyczny przeznaczony do korygowania wad wzroku i powstały przy połączeniu opraw korekcyjnych z soczewkami korekcyjnymi. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Podoartist, Twój ekspert w dziedzinie zdrowia stóp. Skracamy paznokcie seniorom, leczymy wrastające paznokcie, usuwamy odciski i kurzajki, wykonujemy indywidualne wkładki ortopedyczne. Podoartist, Magdalena Brzezińska, ulica Garncarska dwa D przez jeden, telefon siedemset osiemdziesiąt jeden czterysta czterdzieści cztery trzysta trzydzieści dwa.
Chcesz, by Twój samochód był sprawny i bezpieczny? Powierz go zaufanym specjalistom. Wybierz Mirko. Ich profesjonalizm i rzetelność doceniło już wielu klientów. Okręgowa Stacja Kontroli Pojazdów firmy transportowej Mirko dysponuje najwyższej klasy urządzeniami diagnostycznymi. Tu możesz wykonać badanie techniczne swojego pojazdu, dokonać przeglądów okresowych samochodów osobowych i ciężarowych, sprawdzić geometrię i zbieżność kół. Mirko wykonuje też bieżące naprawy samochodów ciężarowych. Specjaliści naprawią i przeprowadzą legalizację tachografów, zamontują, a także naprawią ogrzewanie postojowe firmy Webasto. Zajmą się też serwisem urządzeń klimatyzacji w samochodach. Mirko to także usługi transportowe na terenie całej Europy samochodami ciężarowymi o ładowności dwudziestu pięciu ton. Tu także mamy gwarancję pełnego serwisu olejowego. W Mirko znajdziemy też rozwiązanie wszelkich problemów związanych z ogumieniem samochodów osobowych i ciężarowych. Na miejscu jest sklep z częściami i akcesoriami samochodowymi, także do wszystkich typów samochodów ciężarowych. W przypadku braku w danym momencie potrzebnej części pracownicy sprowadzą ją w ciągu dwudziestu czterech godzin. Mirko oferuje także recykling wszelkich pojazdów. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od siódmej do dwudziestej pierwszej, a także w soboty od siódmej do szesnastej. Kościuszki pięćdziesiąt jeden, Bolesławiec.
czwartego grudnia, poniedziałek, Bogdan Mazurkiewicz, zapraszam Państwa na wydarzenia. Coroczne sprawozdania szefów instytucji, które zajmują się między innymi kontrolą sytuacji w powiecie bolesławieckim w ramach ich kompetencji, to dla radnych powiatowych i mieszkańców powiatu kompendium wiedzy o tych sferach funkcjonowania powiatu. Na ostatniej sesji Rady Powiatu takie sprawozdanie przedłożył powiatowy inspektor nadzoru budowlanego.
Jak mówię, tych kontroli było siedemdziesiąt cztery bez żadnych uwag.
Powiatowy Inspektor Nadzoru Budowlanego to instytucja funkcjonująca w administracji zespolonej, nad którą nadzór ma między innymi Rada Powiatu. Stąd też doroczny obowiązek składania przed nią przez Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego sprawozdania o stanie obiektów budowlanych oraz przestrzeganiu przez inwestorów i użytkowników obiektów budowlanych przepisów prawa budowlanego na terenie powiatu.
W roku ubiegłym i roku wcześniejszym, przypominam, że to był okres pandemii, przeprowadzono w dwudziestym pierwszym roku czterysta dwadzieścia sześć kontroli i pięćset czterdzieści osiem w roku ubiegłym.
Obecnie w całym powiecie bolesławieckim zgłoszonych jest ponad dwa tysiące osiemset budów. To pokazuje, jak istotny jest ów nadzór budowlany i kontrolowanie całego procesu budowlanego.
Podczas kontroli robót budowlanych nie stwierdzono poważnych naruszeń obowiązujących przepisów i najczęściej występującym takim odstępstwem jest odstępstwo nieistotne, polegające na tym, że obiekt jest wybudowany y, y, i zawiera pewne drobne elementy, które należy poprawić. Wtedy e, nakazujemy wykonanie e, poprawek w dokumentacji, natomiast jeżeli są to odstępstwa istotne, to uchylamy pozwolenie na budowę.
W obowiązkach Inspektoratu Budowlanego jest też kontrolowanie samych placów budów pod względem bezpieczeństwa i ochrony zdrowia.
Kontrolujemy również tak zwane biozy. To są plany bezpieczeństwa i ochrony zdrowia. Tych kontroli było siedemdziesiąt cztery. Podczas kontroli nie wykazano rażących naruszeń obowiązujących przepisów. BIOS to jest taki rozkład placu budowy, gdzie zlokalizowany jest dźwig, miejsca postojowe, miejsca kierownika budowy, składowania materiałów budowlanych.
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku skontrolowano też budowy, które nie zostały legalnie zgłoszone. To były samowole budowlane. Wykryto dwanaście takich przypadków. W sześciu przypadkach samowoli nakazano rozbiórkę. Były też mandaty karne i naliczenie opłat legalizacyjnych.
W dwudziestym pierwszym roku ilość obiektów budowlanych wynosiła osiemset czterdzieści trzy, tyle żeśmy oddali do użytkowania, o jedenaście procent spadło w roku dwudziestym drugim, jest ich mniej, nadal dużo, ale mniej, a mogę powiedzieć, że w dwudziestym trzecim jest jeszcze mniej. A ilość mieszkań, no to prawie o jedną piątą mniej. Jest taki do-, dosyć jest du-, duże takie tąpnięcie z sześciuset dwudziestu mieszkań na blisko pięćset.
Są to spadki w stosunku do lat ubiegłych, ale nadal są to liczby rekordowe w porównaniu do roku dwa tysiące siedemnastego i wcześniejszych lat.
Gdybyście Państwo chcieli wiedzieć, która gmina jest wybierana jako miejsce zamieszkania, no to pierwsze miejsce to jest Bolesławiec, to jest dwieście pięćdziesiąt jeden mieszkań. W gminie sto trzydzieści dziewięć, w Nowogrodźcu dwanaście i trzydzieści jeden, później Osiecznica, łącznie pięćset cztery mieszkania.
Poza odnotowaniem spadków w inwestycjach budowlanych, powiatowy inspektor zwrócił jednak uwagę na pozytywy. A chodzi o wzrost zaawansowania technologicznego przy budowach, szczególnie budynków mieszkalnych. Coraz szerzej wykorzystuje się nowoczesne technologie budowlane oraz inteligentne systemy. Zapraszam teraz na blok wiadomości w skrótowej formie. Wśród nich między innymi o przyznaniu Stanisławowi Borowskiemu, bolesławieckiemu artyście szklarzowi, wyróżnienia Dolnośląski Klucz Sukcesu.
Nowogrodzieccy policjanci odzyskali rusztowania o wartości piętnastu tysięcy złotych. Znaleźli miejsce, gdzie złodziej ukrył swój łup i zabezpieczyli mienie pochodzące z kradzieży. Ponadto policjanci ustalili, że trzydziestoczteroletni mieszkaniec Bolesławca jest również odpowiedzialny za kradzież dwóch szpul z przewodami na szkodę tej samej firmy. Zatrzymany to recydywista i grozi mu kara do siedmiu i pół lat więzienia. Bolesławiecka seniorka została oszukana przez przestępców, którzy zaaranżowali sytuację, w której jej syn potrzebował pilnie pieniędzy w związku z potrąceniem na pasach ciężarnej kobiety. Oszuści pod tym pozorem wyłudzili od niej zestaw monet kolekcjonerskich o wartości kilku tysięcy złotych. W Komendzie Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu ślubowanie złożyło kilkunastu nowo przyjętych funkcjonariuszy. Wśród nich również z Bolesławca. Osoby te pojadą teraz do szkół policji w kraju, gdzie będą przez kilka miesięcy zdobywać podstawową wiedzę oraz umiejętności niezbędne do pełnienia służby w terenie. Po odbyciu adaptacji zawodowej trafią do jednostek na terenie Wrocławia, Wałbrzycha, Głogowa, Góry, Lubina, Polkowic, Świdnicy, Ząbkowic Śląskich, Wołowa, Zgorzelca oraz właśnie Bolesławca. Delegacja Centrum Profilaktyki i Leczenia Udarów Mózgu Bolesławickiego Szpitala Świętego Łukasza wzięła udział w dwudziestej dziewiątej konferencji sekcji chorób naczyniowych Polskiego Towarzystwa Neurologicznego. W ramach sesji prowadzonej przez personel Bolesławickiego Szpitala wygłoszono wykład na temat organizacji opieki udarowej oraz zaawansowanej diagnostyki dysfagii. W ubiegłym tygodniu po raz dwudziesty siódmy przyznane zostały dolnośląskie klucze sukcesu. Kapituła wyróżnienia przyznała nagrody w siedmiu kategoriach regionalnych oraz trzy wyróżnienia specjalne. Za wybitne osiągnięcia w kulturze i sztuce nagrodę Dolnośląski Klucz Sukcesu otrzymał bolesławiecki artysta szklarz Stanisław Borowski. Samorząd Dolnośląski zachęca wszystkich turystów i osoby działające w sektorze turystyki do zapoznania się z poradnikiem Turystyka osób ze szczególnymi potrzebami. Zawiera on praktyczne wskazówki dotyczące odpowiedzi na rosnące zapotrzebowanie na oferty rekreacji dla seniorów, osób z niepełnosprawnościami i ich rodzin. Poradnik dostępny jest na witrynie internetowej Urzędu Marszałkowskiego w zakładce Turystyka.
Tylko do końca tego roku przedsiębiorcy będą mogli korygować dokumenty ubezpieczeniowe składane do ZUS za okres od stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku do grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Wcześniej nie było żadnych ograniczeń w tym względzie. Natomiast za okres od stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego błędy będzie można korygować w ciągu kolejnych pięciu lat. Płatnicy dość często korygują dokumenty ubezpieczeniowe, zarówno te zgłoszeniowe, jak i rozliczeniowe. A powodem są błędy zidentyfikowane bądź przez płatników, bądź zauważone w trakcie kontroli przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych.
Kiedyś takie dokumenty można było korygować i wysyłać do ZUS bez żadnych ograniczeń czasowych. Teraz nowelizacja ustawy to zmieniła.
Zatem tylko do końca grudnia tego roku można poprawiać błędy, które dotyczą dokumentów rozliczeniowych za okres od stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku do grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Co do zasady od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku można korygować dokumenty tylko przez kolejnych pięć lat. Natomiast wcześniejsze dokumenty można skorygować tylko do końca tego roku.
Jeżeli zatem pracodawca nie zdąży sporządzić korekt, może poinformować ZUS o nieprawidłowościach, które mają wpływ na prawo do emerytury lub renty albo ich wysokości. Wówczas to ZUS przeprowadzi postępowanie wyjaśniające i będzie mógł sam skorygować zapisy na koncie ubezpieczonego lub dokumenty na koncie płatnika.
Jeżeli przedsiębiorca tych starych deklaracji rozliczeniowych nie zdąży skorygować, nie grożą mu za to żadne sankcje.
Płatnicy składek zawsze też mogą skorzystać ze wsparcia zusu przy weryfikacji dokumentów. Taką pomoc można uzyskać telefonicznie w Centrum Obsługi Telefonicznej pod numerem telefonu dwadzieścia dwa pięćset sześćdziesiąt szesnaście zero zero, ale także w dowolnej placówce zusu. Za chwilę nadam jeszcze prognozę pogody dla Bolesławca na wtorek. Ja dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia. W nocy z poniedziałek na wtorek temperatura w Bolesławcu spadnie do minus siedmiu stopni Celsjusza. W dzień wzrośnie do minus jednego. Wilgotność powietrza dziewięćdziesiąt pięć procent. Zachmurzenie umiarkowane i duże. Ciśnienie atmosferyczne tysiąc dziesięć hektopaskali. Wiatr słaby do ośmiu kilometrów na godzinę, wiał będzie z kierunków wschodnich.
Budujesz, remontujesz, a może porządkujesz. Masz trochę kłopotliwych odpadów, których nie obejmuje przydomowy system segregacji? Gabaryty i inne problematyczne odpady bez problemu i bezpłatnie przyjmie PSZOK. Punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych działa w Bolesławcu przy ulicy Staszica sześć. PSZOK to prosty i wygodny sposób na kłopotliwe odpady. Salon optyczny Vision Optyk w Bolesławcu oferuje Państwu najnowsze kolekcje opraw okularowych renomowanych producentów. Soczewki okularowe produkowane w najnowszych technologiach oraz bezpłatne badania wzroku u dyplomowanych optometrystów. Nasz wykwalifikowany personel pomoże Państwu przejść cały proces od badania do odbioru gotowych okularów. Dodatkowo mamy dla Was przygotowane promocje na dowolne okulary korekcyjne, okulary progresywne, a także drugą parę okularów. Do lepszego zobaczenia Vision Optyk, Bolesławiec, ulica Prusa dwadzieścia cztery przez dwadzieścia pięć, obok zegara, telefon pięćset trzydzieści cztery osiemset dwadzieścia cztery sześćset pięćdziesiąt jeden. Okulary korekcyjne to wyrób medyczny przeznaczony do korygowania wad wzroku i powstały przy połączeniu opraw korekcyjnych z soczewkami korekcyjnymi. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Chcesz, by Twój samochód był sprawny i bezpieczny? Powierz go zaufanym specjalistom. Wybierz Mirko. Ich profesjonalizm i rzetelność doceniło już wielu klientów. Okręgowa Stacja Kontroli Pojazdów firmy transportowej Mirko dysponuje najwyższej klasy urządzeniami diagnostycznymi. Tu możesz wykonać badanie techniczne swojego pojazdu, dokonać przeglądów okresowych samochodów osobowych i ciężarowych, sprawdzić geometrię i zbieżność kół. Mirko wykonuje też bieżące naprawy samochodów ciężarowych. Specjaliści naprawią i przeprowadzą legalizację tachografów, zamontują, a także naprawią ogrzewanie postojowe firmy Webasto. Zajmą się też serwisem urządzeń klimatyzacji w samochodach. Mirko to także usługi transportowe na terenie całej Europy samochodami ciężarowymi o ładowności dwudziestu pięciu ton. Tu także mamy gwarancję pełnego serwisu olejowego. W Mirko znajdziemy też rozwiązanie wszelkich problemów związanych z ogumieniem samochodów osobowych i ciężarowych. Na miejscu jest sklep z częściami i akcesoriami samochodowymi, także do wszystkich typów samochodów ciężarowych. W przypadku braku w danym momencie potrzebnej części pracownicy sprowadzą ją w ciągu dwudziestu czterech godzin. Mirko oferuje także recykling wszelkich pojazdów. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od siódmej do dwudziestej pierwszej, a także w soboty od siódmej do szesnastej. Kościuszki pięćdziesiąt jeden, Bolesławiec.
Podoartist, Twój ekspert w dziedzinie zdrowia stóp. Skracamy paznokcie seniorom, leczymy wrastające paznokcie, usuwamy odciski i kurzajki, wykonujemy indywidualne wkładki ortopedyczne. Podoartist, Magdalena Brzezińska, ulica Garncarska dwa D przez jeden, telefon siedemset osiemdziesiąt jeden czterysta czterdzieści cztery trzysta trzydzieści dwa.